Cześć, siemano, witajcie z tej strony mister Adamo piętnaście, witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W końcu sprawdzanie map i w końcu mamy coś pięknego polskiego. Oczywiście mapa Zdziechów, więc lecimy, oby tych map było coraz więcej, oby tych, tego sprawdzania, bo to naprawdę lubię, czyli chodzenia po mapkach, sprawdzania, jak to wszystko wygląda i może w końcu na czymś pogranie. Eee, jak dobrze wiemy, chyba Bronek na live'ach grał na Zdziechowie.
Partnerem kanału jest Instant Gaming, na którym znajdziecie klucze do gier na Steam, Origin, Epic Games i wiele innych dostępnych na P C, PlayStation, Xbox czy Nintendo w naprawdę dobrych cenach. Farming Simulator dwadzieścia dwa, SnowRunner czy też D L C i doładowania do gier to jedne z wielu ofert, które czekają na Was w sklepie. Macie tam naprawdę duży wybór. Zapraszam do odwiedzenia strony, link znajdziecie w opisie.
Więc już coś tam się zaczęło. Ja teraz też trochę miałem weekend zajęty. Nie mogłem tego tak szybko nagrać. E, tym bardziej, że jest też u mnie Tanas, więc taki troszeczkę urlopik. To, co uwielbiam najbardziej, czyli otwieranie wrót. I to są z dźwiękiem. Mamy całkiem spory tutaj na gospodarce pierwszy garaż czterowjazdowy. Jest całkiem sporo. Zaczynamy od gospy, na której są, jakby to powiedzieć, chyba oryginalnie ustawione maszyny. Pierwsza, na którą siadłem, wiecie jak to u mnie bywa. Nie rozglądam się po mapie. Najpierw klikam tam, gdzie mnie przeteleportuje i od tamtąd zaczynam. Yy, gospa całkiem spoko, ładna, piękna i cudowna, kostką wyłożona. Przyczepa klasa, widzę, że tu po grubości nowy samochód, przyczepa klasa. Yy, tu do tego Walterka. Ja Walterka i Fendt się tutaj zaczyna. Yy, kolejny garaż mnie mam, yy, tylko że tutaj mamy chyba dwa razy po dwa, domyślam się. Tak jest. Puściutkie. Tutaj zobaczmy, co tu mamy. Czy mamy światło, bo coś tutaj widzę. Ajax, ale śliczy, ale się świeci. Dobrze, nie ma problemu. O, tu coś jest w środku? Halo? O co chodzi? To mi się tamto nie chciało otworzyć? O. Nie wiem, przez tą e, łapkę. Czemu ta łapka tutaj mi wyskoczyła? Co, ona już łapie ten? Beczkę? Nie wiem, dobra, mniejsza z tym. E, nie będę teraz wnikał e, w szczegóły, czemu tutaj ta łapka mi wyskoczyła. Jest dużo miejsca, jeżeli chodzi o parkowanie maszyn i nawet nie wiem, czy tu jest sens chodzić po tym wszystkim, ale naprawdę, jeżeli chodzi o budynki, zacne i lubię to, gdy jest gdzie to wszystko położyć. E, daj, dalej idziemy sobie, tutaj brama otwierana, oczywiście wszystkie dźwięki są, a to podstawa. Biny cztery, bardzo ładne, wysyp i zasyp, bardzo ładnie, Brandnerka, no ogólnie w podstawie bardzo fajnie tutaj maszynki po, pokupowano. No ja Walterka i Fendt, no tak jak powiedziałem, no. Szkoda, że ten masę jest, bo by było naprawdę serio.
Ajajaj, już by, już by seria była robiona. <laughs> Ale wiatka też bardzo fajna, maszyny podstawowe. E, z tyłu tutaj w ciul miejsca jakby ala łąka, e, ale może to być też ala pastwisko? Nie, chyba łąka. To jest typowo jakby zrobiona łąka. Mm, za tą gospą to może typowo też można sobie oborę postawić. Szczerze, nie wiem, e, jak tutaj jest to zgrane, ale nie zdziwiłbym się, jeżeli tak by to wyglądało. Tutaj jest ogródek, tu jest drugi wjazd, więc naprawdę jeżeli chodzi o miejsce na oborę, to jest naprawdę całkiem, całkiem sporo. Pola z tyłu się już zaczynają. Boże, w końcu coś polskiego. Jak ja na to długo czekałem, mamy ósmy luty, ludzie. ósmy luty. Czy to jest niesamowite, żeby tak długo czekać na coś ciekawego. Obok, tu naprzeciwko wręcz bym powiedział, mamy chyba sklep. Bo maszyny rolnicze, bardzo ładny tutaj e, Topirol. Proszę bardzo. Fajnie to wygląda. Już nie pamiętam Zdziechowa z poprzedniego farminga. Tym bardziej, że na Zdziechowie chyba nie grałem zbytnio, więc ciężko mi to ogarnąć. Dobra, mamy ogarnięte, można tak powiedzieć, gospodarstwo i sklep. Więc czas na minimapę, czyli to, co uwielbiam najbardziej. Jak mamy landy? Landy mamy bardzo ładnie poukładane. Tak jak niekiedy to nawet na ostatnim odcinku, mm, proszę Państwa, a tych mm, biznesmenów powiedziałem, że właśnie być powinno tak porobione, że landy mało potrzebne powinny być do kupienia oddzielnie, pola oddzielnie, lasy, łąki i tak dalej też oddzielnie. I tutaj autor, czy tam autorzy e, mapy e, naprawdę właśnie tak zrobili, więc jestem tu już e, dumny mega, bo o to chodzi o wioskę. Wioska, po co, po co w ogóle ta wioska ma być e, gdzieś potem rozdzielana, jak można ją od razu kupić, jak to się mówi, za oddzielne pieniądze i, i wtedy robić co chcemy, tym bardziej, że naprawdę teraz możemy postawić te fabryki, skupy i tak dalej, to fajnie, żeby mieć jakiś dostęp, żeby gdzieś to potem wykorzystać. Eee, a tak to cała resztę już możemy sobie oddzielnie kupować. Na przykład takie pole. Niby całkiem spoko, spoko, ale no Farming oryginalnie nie pomyślał, żeby nawet tak wygibasować te pola. Eee, tutaj mm, akurat autorzy umieli ustawić, żeby można było kupić, a niekiedy Giantsi tego nie czają. Spoko, bo, bo jeżeli chodzi o cenę pól, to są naprawdę drogie. Tak teraz patrzę. Nie wiem ile tu jest, ale naprawdę mało. A jest sto pięćdziesiąt tysięcy, cała reszta już jest naprawdę o wiele, wiele drożej. Dobra, lecimy dalej, bo to nie jest mała mapa. Sarenki są, bardzo miło. Czyli mamy jednak coś tutaj z dwudziestki, dwójki. Tych sarenek będzie całkiem, całkiem sporo. Szczerze, nie wiem, w którą stronę iść, bo po prostu jak to działa. Skup Jacek, właśnie, a, no tak, tylko że my teraz nie będziemy wiedzieć, ile, jak to wszystko tego jest, bo przecież tych skupów do każdego może być co innego, dokładnie. E, ale takich podstawowych jest Jacek, Januszek, Wego, to Pirol, e, jeżeli chodzi o skupy. E, Jest hurtownia, jest hotel, restaurant z takich dodatkowych, okopowe też skup jest. Jest biogazownia, jest skup słomy, jest wiejski skup słomy, przędzalnia, polmlek i, i, i skupy jaj. Myślę, że na tym chyba tylko powinniśmy się zatrzymać, bo cała reszta to już jest wszystko jedno i to samo. Kurczę, no co, co stoisz i nie trąbisz. Ale mniejsza z tym. Yy, idziemy na mapę, lecimy od góry yy, i klikamy odwiedź. Będzie wtedy gitara siema. Na co my tu yy, żeśmy trafili? Na, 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 na. Jakąś gospodarkę. Aż mnie ucho zaswędziało. Będę, będę grubo. Eee, jesteśmy na jakiejś gospodarce? Co my tu mamy? Skup. To jest skup Jacek. Proszę bardzo. Czyli tu gdzieś mamy skup? A jak? Fajnie wymyślone. Waga? Ej, ciekawe czy działa. Z jednej strony nie głupie by było. Ale fajne. Fajnie tutaj porobione. Też jako gospa. Ktoś może sobie ogólnie na tym skupie mieć swoją gospę i tutaj obrabiać. To też nie jest y, zła sprawa. Szczerze podoba mi się ten pomysł, bo możesz mieć jako typowo skup i możesz y, też prowadzić swoją gospodarkę gdzieś tu w okolicy i mieć podwójne <laughs> życie, jak to się mówi. Fajna sprawa. Ogólnie, no wreszcie, kurczę, ten klimat taki typowo nasz, polski, a nie jakieś zagraniczne wariaty. Pisaliście mi, że wyszło fajnie, zagranicznych mapek, coś tam w podobie do polskich, ale to nadal są w podobie, a nie jest coś naszego. Jednak ja już wiem po wielu latach, że wy lubicie wszystko, ale najbardziej lubicie polskie. Ale bardzo ładna kapliczka, Jezus Maria. Znaczy, bardziej matko kochana. <clears throat> Amen. Uklęknąłbym, ale niestety nie mam miejsca tutaj przy komputerze. Ale fajnie jest, jeżeli chodzi o kapliczkę, to bardzo ładnie zrobione. Chyba pierwszy raz w farmingu taką ładną widzę. I też ala polską. Tu gdzieś mam... E, poczekajcie, ja sobie włączę minimapkę, bo przecież tu mamy, tu mamy kolejny skup. Też bardzo ładnie u kogoś na gospodarce i to nawet gościu chodzi. Tutaj sobie siedzi i to jest oczywiście skup jajek. Proszę bardzo. Z jednej strony po tych... A tu, no tam mogłem wejść na środkę, kapnąłbym się, że tu tyle jajek jest. Więc mamy skupek, skupek, no, skup jajek. No po tej wodzie to bardzo fajny dźwięk był, to mi się podobał akurat. Więc, więc wielki plus. Dalej, możemy pójść, bo tu mamy, ogólnie mamy gospodarę jedną, gospodarę trzecią, tu piszę, tu jest druga. Czy mamy jeszcze gdzieś pięć gospodarek chyba mamy nawet. O mój Boże, tu jest czwarta.
No dobrze, no to biegniemy. osiemdziesiąt kilometrów na godzinę za nim. Oj, tu będzie naprawdę długi odcinek dzisiaj. Oj, będzie długi, coś czuję. Może, że naprawdę szybko przebiegnę, ale śliczny ten klimat. Boże święty, ta mapa jest cudowna. Eee, I już teraz widzę, co nie? Może i tam gdzieś pustki są na polach. Eee, ale są drzewa, to już Bolek będzie, Bolkowi się będzie podobać, bo u Bolka ogólnie jest podstawa, żeby ten, żeby były na polach drzewa, żeby nie było pusto, wtedy jest zadowolony chłopak. Eee, a po mojemu są klimaty, bo są wąskie pola. Szkoda, że pod skosem, więc będzie problem z wykorzystaniem tutaj chyba em, pracowników, bo G P S-y teraz można już ustawiać pod kątami, więc myślę, że tu problemów nie będzie, ale cała reszta, jeżeli chodzi o pracowników, może być z tym problem, ale tego nie wiem, zobaczymy, no bo tak jak widzicie, pracownik prawie chyba pojedzie tak, a nie tak. Ale daj im Boże, może, że też coś zmienili. Jeżeli chodzi o farming, jesteśmy na gospodarce numer jeden, czyli tak zwany już numer dwa dzisiaj, którą sprawdziliśmy, ale na mapie pisze numer jeden, tu bardzo ładny ogródeczek. Myślę, że mamy to sadownictwo teraz, to, e, to nie głupie, by to wiadomo wszystko wykarczować. E, nie mówię, że rosną tu ziemniaki. Ja to widzę i czuję. Ale osobiście wolałbym to wykarczować i tu postawić szklarnię. Ewentualnie coś innego. E, ale szklarnie w takich miejscach by chyba były najładniejsze. E, no ale wiadomo, to można sobie stawiać, więc to już sobie kto będzie chciał, to sobie zrobi. Ale jako e, pomysł na to wszystko trawa, słonecznik, e, zimnioki i to chyba trawa z powrotem, albo jakieś inne chwosty. Niby trawa pisze. Więc niechaj tak będzie. E, ale jest całkiem spoko. Czy to jest otwierane? Oczywiście, że tak. E, wow, wow, wow. Ale mamy całkiem spory tutaj. E, spo, spory garażyk. Mo- mogę młotek? Ajax? O, jak na gumowy bardzo ładny. <laughs> e, czy można wejść na górę? Prawie mnie zepchło, ale jest dobrze. Piękne miejsce na beleczki. E, tutaj. Bardzo mi się to podoba. Oj, to nawet lu- luźno można wejść. Szacun. Ja naprawdę już, już, już się cieszę, już się morda cieszy, gdy w końcu jest coś takiego polskiego i można już pomyśleć, żeby coś, jakieś serię porobić czy coś. Wiadomo, luty będzie teraz takim, że każdy w rozjazdach, Bolek był w rozjazdach, zaraz ja mam ferie, można tak powiedzieć, więc też y, chciałbym odwiedzić y, rodziców, y, też tak jak to się mówi, odpocząć, tym bardziej jak dobrze wiemy, nadal nie ma modów, więc też z tą grą lepiej się minimalnie wstrzymać. Potem wyjeżdża Bronek, więc y, też tak czy siak serię bez sensu jakieś nowe zaczynać, więc pewnie dopiero w marcu ruszymy na pełnej. Chałupa piękna, starodawna, ludzie, to aż człowiek się jara tym, co było w dziewiętnastce, co nie, ale w tym nowym farmingu to jest coś pięknego i z tyłu ten klimat, ten klimat, gdy wychodzisz, stoisz przy bramie i widzisz te pola ciągnące się po dwa kilometry. Czuję, normalnie muszę wracać do siebie do domu. <laughs> Od razu czuję, wtedy czuję jeszcze bardziej ten klimat. Bo brakuje mi trochę tak właśnie tych, tych pól tutaj, takich nie ma niestety. Dobra, jadź, jaćka, żebyśmy tu nie przejechał. Co my tu mamy? Czy my tu coś w ogóle mamy z tej strony? O, bardzo ładnie się autozapis włączył. Nie, tam dojazd tylko do lasu, więc bez sensu tam iść. Tu jest bardzo ładne pole. O Jezus Maria. Cudowne. E, dobrze. Co my tu mamy? Ogólnie możemy pójść prosto i możemy pójść tędy. Pójdziemy sobie tędy e, przez tą bardzo ładną polną uliczkę, bo tam po tamtej stronie jakieś firemki i inne fabryki stoją. Fajnie, kurde. Tutaj ten lasek, nie lasek. <laughs> Naprawdę ogromna mapa. Dziwię się, że też człowiek, który musiał czekać, żeby to w ogóle wyszło. Ale jest hit. Woda, w ogóle ta woda klepiąca mi pod butami. To jest hit. To jest po prostu hit. Shop, Gazolino. No dobra, Gazolino. Jesteśmy tutaj. E, Caro Hotel Restaurant. Dobra, odwiedźmy tutaj. Mm, bardzo ładny hotel ogólnie. Tu można sprzedawać te rzeczy, żeby mieli co żryć, w skrócie mówiąc. I bardzo ładnie to zrobione jest. Ogólnie znakomicie zrobiony ten kawałek. Jeszcze to, no, szac, szac. Szacuneczek. Mm, dalej idźmy. Skupy zboża, sorgo, słonecznik, soja, rzepak, jęczmień, owies, pszenica i Jezus Maria. Stacja benzynowa. Okej. Idziemy dalej. Co mamy tutaj? Domyślam się handlarza. No jak? Dobrze myślałem. Tu mieliśmy handlarza, więc kolejną rzeczą jest Silga. Ja kojarzę to. To jest yy, hurtownia. Tak, ha? Dobrze, dobrze. Dobrze, tutaj czaję bazę powoli. No tutaj mąki, nie mąki widzę. Mm, jajka i inne tego typu pierdoły. Przepuszczę pana, bo w tej farmingu to bardzo szybko jeżdżam. Dobra, lećmy dalej. Co my tu będziemy mieli? Biogazownia? Czy jakiś skup? Chyba, a, tam jest biogazownia, dobra, a tu mamy biuro obsługi klienta Wego, czyli skupu. E, skup Wego, mm, dokładnie, więc, więc jeżeli chodzi o skupy, całkiem fajnie to zrobione. Duży, no w sam raz, naprawdę, podoba mi się. Kurde, dawno już... Boże, jak człowiek, ja uwielbiam takie mapy, gdy idę i nie przypierdzielam się do niczego, tylko się cieszę tym, że no, no tak pięknie jest zrobione, co nie? Naprawdę jestem w czystym szoku, że w końcu mamy coś do farminga, co nie? I nie dziwię się, że tam piszą wszyscy na internetach teraz, że mm, nie ma co robić serii, bo wszyscy rzucili się na Zdziechów. No bo się nie ma co dziwić, że się wszyscy rzucili na Zdziechów, tak? Od y, taka posłucha jest teraz od, y, można powiedzieć, y, końca listopada, gdzie nie ma na czym pograć y, polskim. Wszyscy grali na oryginalnym, więc teraz wreszcie coś polskiego, gdzie można też pograć większymi maszynami, no to no, aż się chce, co nie?
Więc nie dziwię się tutaj bardzo, że każdy się rzucił na pierwszą tak porządną mapę. Mleczarnia, bo widzę, że e, Polmlek. Dlatego właśnie ogólnie nie wiem, Zdziechów nie jest chyba na ModHubie. Tak teraz się zastanawiam, ale chyba nie. Bo ja nie pobierałem z ModHuba, więc pewnie dlatego, że tu są te polmleki i tak dalej, tego Zdziechowa na ogólnie nie ma na ModHubie, ale nie znam się na tym, więc nie mnie tego e, oceniać. I tu mamy kolejną rzecz, a kolejną rzeczą to przędzalnia. Proszę bardzo. No tak, Adam, gdybyś wszedł dalej, to byś się dowiedział. No, prosto. Ale fajna rzecz, bo oczywiście takie rzeczy można kupować. Te budynki, czyli tak samo można nawet firmy ogarniać na mm, tych cudownych, małych polskich mapach. No, może nie takich małych. Ok, wszystkie firmy mamy po kolei ogarnięte. Ja bym się ogólnie rzucił teraz w, do stacji wapnowania. Albo nie, dobra, idziemy normalnie. Mamy oglądać na mapę, piękna kapliczka. Witam serdecznie w Zdziechowie. Bardzo ładna chałupa. Bardzo ładne poletka. Nawet nie patrzyłem ile polek, poletek, ale całkiem sporo będzie tutaj. Fajnie tutaj idziemy. Dużo właśnie takich budynków i to mi się podoba, że statyczne budynki, ale jednak dają efekt i jest naprawdę tutaj pięknie. E, ty już my jesteśmy przy tej gospie, bo mamy sklep. Mamy tą gospę, co żeśmy byli na niej. Więc tu już wchodzić nie będziemy. Nadal idziemy sobie bardzo ładnie drogą, bo jest tutaj show. Naprawdę. Jesteśmy coraz dalej. Tu już mamy skrzyżowanie, więc chyba jesteśmy w końcu tam, gdzie być powinniśmy. Autogaz. O, proszę bardzo, to co lubię. Coś, jakaś cena po polsku? Pś, to nie po polsku. Tak tanio nigdy w życiu. Boże, za niecałą złotówkę, jakby to było piękne. Patrzymy ludzie, jakbyśmy mieli diesel po siedemdziesiąt dwa grosze. Mm, mm, mm. Ale by było tankowane. Jezus Maria, zabijaliby się wszyscy, co nie? Dobra, mniejsza z marzeniami, bo trzeba sprawdzać, co dalej. Mieliśmy stację benzynową, więc teraz czas na skup okopowych tutaj. Eee, bardzo ładnych, bardzo ładnych pryzmach ogólnie porobione, więc szacunek. Też mi się to podoba. Eee, tutaj pola poletkami. Lecimy dalej. Naprawdę całkiem sporo jeszcze tu jest do ogarnięcia. Mamy biuro, e, biuro stacji wapnowania i domyślam się, że jakieś zrębki i te sprawy, czyli wióry oraz stacja wapnowania. Ogólnie dużo miejsca tutaj autor porobił, a jeżeli chodzi o te skupy, nie skupy, inne pierdoły, bo naprawdę na przykład tutaj o, pomiędzy wiórami a tak zwaną stacją wapnowaną jest bardzo dużo miejsca, to już czternaście tirów mogłoby naraz wykręcić, więc pod tym względem fajnie. Mm, bo zawsze lepiej, żeby było więcej miejsca, niż żeby to wszystko gdzieś tam było tak poupychane, że Że nie byłoby się po prostu dostępu do tego. Ok. Mieliśmy gospę tamtą, mieliśmy już gospę tą. Tą stronę mapy zrobiliśmy całą, więc fajnie by było rzucić się w wir e, biegnięcia od drugiej strony. Czy uda mi się przeskoczyć to wszystko? Bo jednak wolałbym gdzieś zacząć od tego skosu. Tu jest taka polna droga i, i możemy lecieć kolejną trasą, która jest naprawdę bardzo ładna. W okolicy same pola, rowy, jakieś chaszcze. Tutaj też w ogóle jakieś kombinacje. No bo tutaj to serio właśnie jakieś oliwki, nie oliwki by się przydały, to by był git. Cześć, pozdrawiam Tanasa, który zrobił mi wjazd na nagrywanie. Mm, bardzo się z tego cieszę. Pozdra- pozdrów wszystkich bardzo serdecznie widzów tutaj.
Jezus.
Tak, tutaj mamy już...
Siemano. Zostawcie łapkę w górę.
Jo, i suba na kanale. U mnie i u ciebie. No do, dobra, niech ci będzie u ciebie też. <laughs> e, więc e, jak, jak na Zdziechów, to ja, chłopie, jestem w szoku, co nie? Już, już jest cudownie.
Jest pięknie?
Nawet o, Meblomax mamy, proszę bardzo.
A jak y, z F P S-ami w ogóle?
sześćdziesiąt? Jak biegam, to jest sześćdziesiąt cały czas. Nie widzę żadnych problemów. Powiem ci szczerze, osobiście.
Chyba nie?
E, jesteśmy w tym momencie na Meblomaxie, a Meblomax będzie gdzie, tu. E, typowo związany z drewnem. Też mnie to ciekawi. Czy tylko meble właśnie? Poczekaj, to zobaczymy. Zaraz, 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 zaraz. Deski. Tak, deski na Meblomaxie, meble na Meblomaxie. O, tu mamy nowe te? Jabłka, jakieś inne pierdoły? Pododawane? To chyba nie. Jezus Maria, ile tego jest? Psiu. Pierwszy widzę takie coś. Nie wiem czemu takie coś pododawane. Albo jest dodane z mapą, albo jakiś mod się dodał, ale wątpię. Dobra, mniejsza z tym. Eee, tak jak mówię, Meblomaxa mamy na wszystkie rzeczy związane z drewnem, meblami, więc fajnie taki dodatek firmy Bożej.
Trzymaj się.
Pozdrawiam bardzo serdecznie. Dziękuję za miły wjeździk na nagrywanko Boże. Wracamy do dwóch słuchawek. I teraz tak, dobra, był Meblomax, czy ja o czymś nie zapomniałem. Tam był wiejski tartak, ja byłem tam na tym wiejskim tartaku, bo tak teraz się zastanawiam. Wszystko razem. Tartak, od... no tak, no nie, nie byłem. No, z jednej strony ten tartak tak trochę bekowo zrobiony. Fajnie. Ale skupiłem się na tym Meblomaxie. I tak trochę mi to uciekło. Ale dobra, lecimy dalej, bo wieś bardzo ładna, długa, cudowna, przejrzysta. E, więc jest naprawdę miudziu. Mm, idziemy dalej.
Dobra, teraz w którą stronę? Szefostwo. A, no tutaj bez sensu, żebym ja biegł, bo tutaj tylko skup Januszek jest i, ty, i ten skup byśmy chcieli zobaczyć. Bardzo fajnie skitrany, ale, ale, ale znów duży, znów duży, znów jest, nie, naprawdę, będę musiał sprawdzić, te wagi działają. Ale nie mam jak, więc niedługo. Może kiedyś tam coś porobimy. E, ale naprawdę spoko, tu jest spoko skitrany. Tu już nic nie mamy, więc zostaje nam ogólnie, aha, tu była gospodarka. Mhm. Czemu ja tego jednak nie zobaczyłem? Na minimapie. Wracamy jednak na pełnej, bez postoju. Tu jest gospodara. Proszę bardzo. Przecież tu jest gospodarstwo rolne. A, było małe. Ale jak kojarzę, to, to gospo chyba gdzieś mi się kojarzy. Małe, miłe i cudowne. No tu jest typowo takie maluteńkie polskie na dobre ursusiki. Mm, szacun. Miejsca, miejsca naprawdę sporo. Jeżeli chodzi o to. Tutaj też kolejny kawałek na, e, no, na też jakąś oborę. Więc jest grubo, jest grubo. Dobrze, że mi się przypomniało i spojrzałem na e, minimapę, bo byśmy o gospodarce zapomnieli. E, tu była też gospodarka, ale no my tam biegaliśmy, więc z jednej strony jakoś tam chyba szału nie było e, pod tym względem. Mm, tu byliśmy, tu byliśmy, zostaje nam tylko ta gospodarka, ale to sobie zaraz obejrzymy i powiem wam szczerze, że nawet moglibyśmy zacząć od wiejskiego skupu jaj, który jest gdzieś tutaj na rogu skitrany, też bardzo ładnie. W którą stronę muszę biec, żeby teraz najpierw prosto. Boże, no jest ciężko, naprawdę, to jest naprawdę duża mapa. I tutaj nie powiem, że nie. Tutaj jest skup, nie wiem, słomy? Skup obornika. Kto by pomyślał? Halo? Czemu nie mogę biec? Coś się, coś się odwaliło? Tutaj w ogóle jakieś kamienie, nie kamienie. Co tu, kruszarka? Skup kamieni polnych? I wiejski skup słomy. No jeżeli chodzi o to, to, to naprawdę grubo. Bo w ogóle ten skup kamieni to jest coś pięknego. Mm, tutaj wymyślone. Więc jest superancko. Mm, dalej. E, idziemy na tą gospę, bo to żeśmy tylko e, musieli zobaczyć. Tak, to przez pola, przez góry, doliny. Tu jest gdzieś polna droga. Dojazdy do tych gospodarstw są naprawdę dowalone. No i tu to chyba kojarzę. Nie, jak gdzieś mam prześwity, jak Zdziechów kiedyś e, normalnie sprawdzałem, że tu ta gospa była gdzieś.
Szkoda, że pieska tutaj nie ma. Halo? Ale już mi się podoba. Nie, naprawdę Zdziechów pod tym względem. Pięć gospodarstw, pięć różnych gospodarstw, gdzie naprawdę można sobie porobić wszystko. Ta woda to już w ogóle no, mistrzostwa i tak klapie. Tu jakieś palety, nie palety, znów dużo miejsca. Halogen, który pewnie działa, bo jest obok łącznik, ale już sprawdzać tego nie będę. Tutaj byliśmy, tutaj, a tu jest jeszcze jakiś narożnik w ogóle. A, takie przejazdówko, bardzo fajne. I z tyłu wyjazd na pole. Rzepak zebrany, śliczny, cudowny. No żyć nie umierać, proszę Państwa. Naprawdę, naprawdę piękne tutaj, jeżeli chodzi o to. E, gospodarstwa, mapa, pola, co byśmy jeszcze więcej chcieli. Chyba wszystko ogólnie sprawdziłem, co tu był. A nie, hurtownia odzieży. U Mirexa jeszcze nie byłem, to więc do Mirexa skoczymy, bo to jest jeden z najbardziej bogatych tutaj e, biznesmenów, bo jednak ubrania są chyba najdroższe, e, więc e, fajnie też tutaj zrobione. A jak na biznesmena to chyba jeden z najbiedniejszych chałupek ma. Nie, chociaż nie, to jest jego, to już nie jest jego, tak? I o, dobra. No to nie jest tak źle jeszcze. Bywało lepiej. E, I chyba to tyle. Mm, tak sobie sprawdzając naprawdę całkiem, całkiem e, sporo tego jest. To jest główne gospodarstwo, widać domek. No też się nie ma co dziwić, no jednak największy z największych, więc e, jest pięknie. Naprawdę super, że jest Zdziechów, aby było jak najwięcej e, takich map i żeby moje sprawdzania chociaż raz w tygodniu wychodziły, to będę zadowolony, bo jedna mapka w tygodniu. Coś pięknego. E, Ja Wam serdecznie dziękuję za dzisiaj. Do następnego, zostawcie łapkę w górę i na razie trzymajcie się, cześć.